Jak się nie jeździ w terenie? O, właśnie tak. Tak. Profesjonalna jazda ujeżdżeniowa w terenie. Co powiesz na czarną mszę? Soundtrack mam gotowy w telefonie. <laughs> Co ludzie powyjeżdżali na wakacje? <laughs> Kucyku, mordercza opona. O, opona! Jest opona! Zuzia, uciekasz nam. Ty, ale to wygląda, jakby tam w ogóle jakiś tam, nie wiem, dzwon miał być na górze czy coś. Zawsze chciałam wleźć do takiego miejsca. W ciągu dnia to na chillu, w nocy podejrzewam, żebym się bała.